Ludowa historia Polski, mówiąca o tradycjach chłopskich, tradycjach społecznych, staje się coraz bardziej popularna. Jednym z tytułów, które w ramach właśnie tego cyklu ostatnio wyszły, jest książka Michała Rauszera Bękarty pańszczyzny, historia buntów chłopskich. Opowiada historię od wprowadzenia pańszczyzny na przełomie XV-XVI wieku, powiązania chłopów z ziemią, ograniczenia ich wolności, do wieku XIX, kiedy pańszczyzna została zniesiona w poszczególnych zaborach. Jeśli ktoś oczekuje analizy sytuacji historycznej, książki historycznej, to niestety tutaj się zawiedzie, ponieważ inny jest charakter tego tytułu. Jest to taki esej historyczny dotyczący historii pańszczyzny i buntów chłopskich, napisany z dużą erudycją, z bardzo dobrym warsztatem autora, który odwołuje się też przy opisywaniu zjawisk historycznych do kultury popularnej. Wywodzi również pewne analogie między sytuacją w innych państwach a historią buntów chłopskich i oporu chłopskiego w Polsce. Czasami może te odniesienia są zbyt daleko idące, ponieważ takie proste porównanie pańszczyzny na przykład z niewolnictwem panującym w Ameryce Północnej jest moim zdaniem zabiegiem zbyt mocno uproszczonym. Niemniej tą książkę się czyta bardzo dobrze. Jest tutaj rozprawa między innymi z czarną legendą Jakuba Szeli i rabacji galicyjskiej przedstawianej w historiografii często jako działania inspirowane przez zaborców. Rauscher przedstawia historię Jakuba Szeli i tego, jak zaborcy skorzystali z chłopskiego niezadowolenia, chłopskiego buntu, jak również naiwności i głupoty powstańców krakowskich, którzy też sprowokowali wybuch chłopskiego niezadowolenia. Historia Jakuba Szeli jest jedną z lepszych opisanych właśnie w tej książce. Aczkolwiek nie jest to tylko historia samych powstań i walk. Tutaj autor odniósł się do wielu chłopskich zwyczajów, legend, nie mając źródeł pisanych, to jest bardzo trudne przy opisywaniu historii grupy chłopskiej, ponieważ nie pozostawiła ona po sobie tylu pamiątek właśnie pisanych, ale pozostały podania przekazywane z ust do ust, z pokolenia na pokolenia opowieści, jak również historie o wiedźmach, historie o czarach, które też mają elementy walki z pańszczyzną, walki z panującym wówczas na ziemiach Rzeczpospolitej porządkiem. Rauszer pisze też o wydarzeniach takich jak powstanie Chmielnickiego, powstania na wschodnich kresach Rzeczpospolitej, nadając im bardziej społeczny wydźwięk niż znajdziemy to w innych książkach historycznych. Narracja kończy się w XIX wieku na zniesieniu pańszczyzny, co pozostawia pewien niedosyt, bo jeśli mówimy o bękartach pańszczyzny, to warto by również powiedzieć o skutkach, jakie to zniesienie pańszczyzny miało, na przykład wpływie na tworzenie się klasy robotniczej, uprzemysłowienie, przemiany społeczne i różne skutki społeczne, które były odczuwalne nawet w czasach II Rzeczpospolitej. Tak więc polecam jako esej, bardzo dobrze napisany, dobry do czytania, natomiast jeśli ktoś oczekuje książki historycznej, to trzeba poczekać na inne publikacje. W ramach Ludowej Historii Polski one też będą wydawane, więc na pewno doczekamy się też innych analiz bardziej historycznych. Całkiem dobra książka, jeśli ktoś chce lekkiej lektury o sprawach, które wcale takie lekkie nie były. Polecam. Michał Rauszer, Bękarty pańszczyzny.